Bardzo lubię jeździć do miejsc, w których psy żyją tak jak koty czy gołębie u nas, bo z podpatrywania tego, jak się zachowują, w jaki sposób funkcjonują, można się bardzo wiele nauczyć o psie jako gatunku, zwłaszcza że znalazłem bardzo różne szacunki, ale niektóre podają, że nawet trzy czwarte psów na świecie żyje właśnie w ten sposób, więc to, że pies żyje z nami w mieszkaniu, chodzi na smyczy, ma swojego Instagrama, wciąż jest bardziej anomalią niż standardem. Ten film to właśnie kilka obserwacji z marokańskiej wioski, w której miałem okazję nawiązać kilka znajomości. I warto pamiętać o tym, że to była malutka wioska. W mieście życie takiego psa wygląda zupełnie inaczej. Z tego co widziałem, jest więcej samochodów, więcej konkurencji, dużo więcej niebezpieczeństw. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to że te psy żyją w grupach, ale te grupy są bardzo luźne. Można spotkać pary przyjaciół, które widać, że trzymają się razem, ale większość psów część czasu spędza osobno, a część szwendając się w ekipie. I praktycznie każdy chłopak nosi tutaj blizny i ślady walki. Widać też, że obrona terytorium jest bardzo naturalnym zachowaniem dla psa. Tutaj jeżeli na plaży pojawiał się jakiś inny pies, często na smyczy z człowiekiem, to natychmiast pojawiała się grupa ochotników, która tłumaczyła mu, że podjął w życiu kilka złych decyzji, a jedną z nich jest pojawienie się tutaj. I co ciekawe, ludzie w ogóle nie reagowali, nie bronili swoich psów, tylko jeżeli ten się poddał i po prostu sobie stał, pozwalał się obszczekiwać, to po chwili dawały mu spokój. Co innego, kiedy się odgrażał, wtedy często spuszczały mu po prostu regularny łomot. Mam też mnóstwo nagrań, jak zaczepiają się, bawią się, generalnie lubią spędzać czas ze sobą. I to jest na pewno taka rzecz, której naszym psiakom może trochę brakować. Kiedy był już czas na odpoczynek, to szukały bliskości człowieka, ale była to bliskość zupełnie inna niż u nas. Najczęściej przychodziły się przywitać i po prostu kładły dwa, trzy metry obok. Wyglądało to tak, jakby nie miały potrzeby wchodzenia w jakieś bliższe interakcje, nie chciały niczego konkretnego, ale coś im mówiło, że warto być blisko ludzi, bo może wydarzy się coś fajnego. Bardzo szybko traciły też zainteresowanie człowiekiem i stwierdzały, że skoro sobie idziesz, to nara, ja sobie jeszcze pośpię. Tak samo bezproblemowo żyły z kotami, co było dla mnie zaskoczeniem, bo w sumie rywalizują o to samo jedzenie, ale może psi i koci sułtan zawarli jakiś pakt. W każdym razie psy i koty przesiadywały razem w knajpach, ale w żaden sposób nie wymuszały jedzenia, poza niektórymi kotami oczywiście. Najczęściej grzecznie leżały, a bardzo często była taka sytuacja, że podczas obiadu dany pies zaglądał do knajpy trzy cztery razy, sprawdzał, czy czegoś dla niego nie ma, a jeżeli się okazywało, że nie, to po prostu sobie szedł dalej.
Jeżeli chodzi o kontakty z ludźmi, to te psy w ogóle nie mają potrzeby nawiązywania kontaktu wzrokowego. To się bardzo rzuca nomen omen w oczy i widać, że to jest nasza sztuczka, a nie coś naturalnego. I są ekstremalnie łagodne wobec ludzi. Nawet jeżeli ktoś się niechcący kopnie czy nadepnie, to uciekają z piskiem, ale w ogóle nie mają takiego odruchu, żeby pokazać zęby czy na przykład kogoś ugryźć. Przypuszczam, że takie psy są bardzo szybko w ten czy inny sposób eliminowane i nie mają za dużo okazji, żeby przekazać swoje geny dalej. Co ciekawe, Marokańczycy też czasami trzymają psy w domu, chodzą z nimi na smyczy. Wszystkie, które ja widziałem, były to psy rasowe i co ciekawe, najczęściej owczarki belgijskie. Tutaj taki jeden jest na dachu i przed chwilą bawił się oponą właśnie. Tutaj widać dokarmianą mamę z młodymi, których było chyba osiem i bardzo wiele suk nosiło oznaki, że właśnie niedawno miało młode, ale podrostki trzy czteromiesięczne chodziły tam najczęściej w grupach po dwa, trzy. Prawdopodobnie nie przeżywało ich zbyt dużo. I co ciekawe, to młode psy były najbardziej nieufne w stosunku do człowieka. Przypuszczam, że dlatego, że nie były brane na ręce i niuniane od pierwszych dni życia i dlatego musiały się tego zaufania do człowieka dopiero uczyć. Akurat te dwa szczeniaczki nie miały mamy, mieszkały pod tym motorem już od paru dni i poza tym, że były chore, to były totalnie przerażone miejscem, w jakim się znalazły. Próbowały sobie jakoś radzić, ktoś im dawał jedzenie i picie, ale poza tym były zostawione samym sobie i uczenie się, jak działa świat bez wsparcia mamy albo człowieka, to zupełnie nie jest rzecz, która powinna spotykać szczeniaczki. Zawieźliśmy je do schroniska w najbliższym mieście, gdzie okazało się pracują same dziewczyny z Europy. Było tam około dwustu psów, sporo osiołków. I nie będę pokazywał, jak to miejsce wygląda w środku, ale nigdy w życiu nie widziałem zwierząt w takim stanie. Nie dlatego, że ktoś się nad nimi znęcał, tylko te choroby, które u nas nie są żadnym problemem, między innymi z powodu szczepień, tam zżerają te zwierzaki kawałek po kawałku przez tygodnie. Na ulicy bardzo ciężko było spotkać psa starszego niż pięć sześć lat, a bardzo wiele z nich nie miało oka, miało jakieś rany, problemy z poruszaniem się, które z podstawową opieką weterynaryjną bardzo łatwo można by wyleczyć. W takim kontekście powiedzenie pieskie życie nabiera zupełnie innego sensu.